Psychologiczne style radzenia sobie. Każdy z nas wykształcił w sobie pewne schematy postępowania w kryzysowych sytuacjach. W psychologii potocznie są one nazywane strategiami przetrwania. Powstają w konsekwencji doświadczenia trudnych dla nas sytuacji, w których nasze potrzeby nie zostały w odpowiedni sposób zaspokojone. Tworzone są w sposób nieświadomy. Jest ich sporo, a każdy z nas może używać więcej niż jednego ze sposobów radzenia sobie w zależności od sytuacji. Nazywam się Jakub Cygan, jestem psychologiem oraz psychoterapeutą, a dzisiaj opowiem o nieadaptacyjnych stylach radzenia sobie, jakimi są unikanie, podporządkowanie i kompensacja. Kompensacja. W przypadku tego schematu radzenia sobie, podczas doświadczenia trudnych dla Ciebie sytuacji mogłeś czuć się na przykład bezwartościowy. Dlatego w następstwie za wszelką cenę chcesz zaprzeczyć temu pierwotnemu założeniu. Robisz wszystko, żeby nikt Ci nic nie zarzucił. Dążysz ciągle do perfekcji i zdarza Ci się w krytyczny sposób postępować wobec innych osób. Nie przyjmujesz krytyki, nie zauważasz swojej winy, a raczej jesteś zły, że ktoś zwrócił Ci uwagę. Taka osoba zachowuje się często w sposób arogancki, dowartościowując swoje niskie poczucie własnej wartości kosztem innych osób. Charakteryzuje je agresywna asertywność, wykorzystywanie, wrogość, manipulacja czy bierna agresja. Unikanie. Kolejnym stylem jest unikanie, czyli na przykład wycofywanie się z sytuacji społecznych, kontaktów z innymi osobami, czy przeżywania trudnych dla Ciebie stanów emocjonalnych. To również dużo większe prawdopodobieństwo nadużywania substancji, które skutecznie powodują tłumienie nieprzyjemnych emocji, a także ucieczka w pracę, jedzenie czy inne zachowania regulujące napięcie. Takie działania pozwalają na odizolowanie się od trudnych sytuacji oraz negatywnych przeżyć emocjonalnych. Charakteryzuje się takimi cechami jak wycofanie psychologiczne, społeczne, kompulsywne poszukiwanie stymulacji oraz nadmierna autonomia. Podporządkowanie. Kiedy masz przekonanie, że dany schemat przedstawia prawdę o tobie, stosujesz strategię podporządkowania. Przykładem takich działań są między innymi akceptacja przemocowego lub niewłaściwego traktowania, brak umiejętności stawiania zdrowych granic czy nadmierne branie obowiązków innych osób na siebie. Taka strategia wykształca się, kiedy na przykład jako dziecko jesteś wystawiony na ciągłą krytykę, szczególnie ze strony bliskich osób. Cechą charakterystyczną jest uczucie smutku, przygnębienia, złości czy poczucia bezradności. Cechami charakterystycznymi tego schematu jest zależność, bierność i uległość. Warto pamiętać, iż wymienione style są dla nas szkodliwe. Może i działały na przykład w dzieciństwie, gdy samotnie musieliśmy stawiać czoło trudnym bądź nawet traumatycznym doświadczeniom, lecz w miarę dorastania stały się uciążliwe, szkodliwe, utrwalając wadliwy schemat radzenia sobie z trudnymi doświadczeniami. Dlatego bardzo ważne jest zauważenie oraz zrozumienie błędnych stylów radzenia sobie, a następnie podjęcie pracy w celu ich zastąpienia bardziej adaptacyjnymi i zdrowymi. Jak radzić sobie w zdrowy sposób? Zdrowymi sposobami nazywamy te, które wtórnie nie niosą za sobą przykrych i bolesnych konsekwencji w dłuższej perspektywie czasu. Na początku stosowanie nowych strategii radzenia sobie, na przykład ze stresem, czy przykrymi emocjami, czy napięciem w ciele, W celu zastąpienia tych sposobów, które są nam dobrze znane, może być trudne i wymagające umiejętności odraczania natychmiastowej gratyfikacji. Zdrowe strategie mają to do siebie, że wymagają od nas zaangażowania i wytrwałości w ich stosowaniu w celu uzyskania dalekosiężnych pozytywnych efektów. Najczęstszymi z nich są refleksja, samokrytycyzm, zdolność rozpoznawania i nazywania odczuwanych stanów emocjonalnych, samoregulacja, asertywność, empatia, medytacja i wiele innych. Kluczem jest odkrycie tych, które dla Ciebie są najbardziej skuteczne w zależności od rodzaju sytuacji, w której się znajdujesz. Jak z każdą nową umiejętnością, mistrzostwo w opanowaniu nowych, bardziej adaptacyjnych metod na radzenie sobie w trudnych dla Ciebie sytuacjach przychodzi z praktyką i doświadczeniem. Jeżeli wadliwe schematy postępowania Cię zainteresowały i masz jakiekolwiek pytania, to chętnie na nie odpowiem w komentarzu. Natomiast jeżeli temat zdrowia psychicznego jest Tobie bliski i chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału.